Siemanko, powiem wam szczerze, że sam jestem lekko zaskoczony, ale udało mi się znaleźć kolejne trzy ciekawostki, które są warte pokazania. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do pierwszego WOThacka, jakim jest boost na mapie Charków. Nie od dziś wiadomo, że Charków jest specyficzną mapą i nie gra się na niej zbyt łatwo, ale jest tutaj taki jeden podjazd, który w jakimś małym stopniu powinien ułatwić grę z dolnego kapa. W sytuacji, gdy przegrywamy miasto i nie mamy jak za bardzo się wycofać, możemy pojechać na zewnętrzną część miasta, może akurat tam nie będzie żadnych tedeków, więc nie dostaniemy żadnej pestki i możemy użyć tych oto schodków jako taki podjazd. W ten oto sposób możemy zająć sobie dobrą pozycję, z której może jakimś cudem uda nam się uratować wynik bitwy. Z tego, co mogliście zauważyć, użyłem tutaj mouse'a i nie było to przypadkowe. Ze względu na to, że skoro taki wielki i wolny kloc da radę wjechać tym boostem, to ten podjazd nie będzie żadnym problemem dla 90% czołgów, które są w grze. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Huawei, organizator kampanii Osiągaj Więcej. Chyba nie muszę przypominać o tym, że 26 listopada, który notabene jest dzisiaj, startuje Black Friday. Więc jeżeli szukacie monitora, który wyświetla obraz w rozdzielczości 2560 na 1440, ma odświeżenie ekranu na poziomie 165 Hz oraz obsługuje technologię HDR10, to 27-calowy MateView GT właśnie teraz został przeceniony z 1699 zł na 1299 zł. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu. Do drugiego WOThacka musimy włączyć kamerę dowódcy. I teraz najważniejsze pytanie. Jak można użyć kamery dowódcy jako coś, co może nam pomóc w grze? Odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta. W grze World of Tanks co bitwę każda mapa jest w cudzysłowie zrestartowana. Co oznacza, że każdy płotek, drzewko czy też murek są w tym samym miejscu i jeżeli wykorzystamy tę informację, to na każdej mapie możemy oszacować mniej więcej, w którym miejscu stoi jakiś czołg z drużyny przeciwnej, a najlepszą mapą do pokazania tego WOThacka jest Prochorówka. Jeżeli czołg lekki chce zająć krzaka na kwadracie E1, to musi, powtarzam, musi rozwalić jakąś przeszkodę. W tym przypadku jest to malutki drewniany płotek, więc jeżeli dostajecie jakiegoś dziwnego spota na środku, sprawdźcie koniecznie, czy wszystkie płotki są na swoim miejscu. Jeżeli nie, dajcie znać waszym sojusznikom i zacznijcie strzelać po prostu w te sektory. A tutaj macie idealny przykład zastosowania tego WOThacka. Czekajcie. Tutaj się płotek połamał w tym miejscu.
No to zaraz wyjadą.
Aha.
To Rysiek im pecha na wyjeździe z multim dajecie jakby nie i tyle.
No.
Skit będzie. Multi w dwie strony bądź gotowy. Oni perony mogą zajmować.
Tak.
Jadą.
O kurde.
Tak, git, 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 git.
Odbiłem się.
No ja nie dałem, bo się zapatrzyłem.
Raka ma.
Traka ma. Długo się zastanawiałem nad tym, czy pokazywać wam tego boosta, czy nie, ze względu na to, że w grze jest bardzo mało czołgów, które mogą skorzystać z tego ułatwienia, a z drugiej strony stwierdziłem, że trzeba go pokazać, ponieważ jak dojdzie do takiej sytuacji, że drużyna przeciwna zapuści korzenie w tym lesie, co jest na kwadracie K0, to ten boost jest idealną opcją na rozbicie takiej kampy.
Tylko jest jedno małe ale. Jeżeli chodzi o używanie tego boosta medami, to nie ma większego problemu, co zresztą widzicie teraz na przebitkach. Natomiast jak chcemy zrobić tego boosta jakimś czołgiem ciężkim, to uwierzcie mi, trzeba spędzić naprawdę sporo czasu w bitwie treningowej, żeby nauczyć się tego w 100%, no bo jest to po prostu bardzo trudne. Ewentualnie można tam wpychać czołgi, ale o wiele lepiej będzie, jak będziemy w stanie tam samemu się dostać i tyle. Również na przebitkach możecie zobaczyć to, że medami wjeżdżam za każdym razem bez żadnego problemu, nie tracę praktycznie prędkości. A jak przychodzi próba na heavyku, bez komentarza. <laughs> Jedyny czołg ciężki, jakim próbowałem tam wjeżdżać, to był Chief. I na 20 prób, uwaga, udało mi się wjechać tylko i wyłącznie 2 razy. Nie będę ukrywać, jest to tragiczny wynik, ale jestem pewien, że jak nad tym troszkę posiedzę, to się tego nauczę i na 100% będę tego używać. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, <laughs> powodzenia w szukaniu sprzętu na Black Friday. Pa, pa!